Cześć moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy trochę o Federacji Rosyjskiej i tym, co oni robią, jeżeli nie mają dostępu do zachodnich sprzętów, zachodniej elektroniki, zachodnich serwisów internetowych. Nasz materiał o tym, jak wygląda rosyjska wersja YouTube, czyli rutube, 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 cieszył się sporą popularnością, sporym zainteresowaniem was, naszych widzów. Dlatego postanowiliśmy rozszerzyć trochę tematykę i opowiedzieć o innych rzeczach, które Rosjanie robią, bo nie mają dostępu do zagranicznych odpowiedników. Albo które próbują robić, bo ostatnio kwestia laptopa rosyjskiego e, też stanęła pod znakiem zapytania właśnie przez zachodnie sankcje. A więc dzisiaj o rosyjskich serwisach, o rosyjskim McDonaldzie, o rosyjskim telefonie komórkowym i o rosyjskim laptopie i rosyjskich procesorach, które w tym rosyjskim laptopie są. Jak to wszystko wygląda, czy to się kręci, czy w ogóle działa? O tym w dzisiejszym materiale serdecznie Was zapraszam. Odkąd Rosja napadła na Ukrainę, zachodnie sankcje coraz mocniej dotykają ten kraj. I Rosja musi sobie z tą sytuacją radzić i raz radzi sobie lepiej, raz radzi sobie gorzej. Lepiej radzi sobie na przykład w tworzeniu kopii takich serwisów jak YouTube, o czym już, tak jak wspominałem, zrobiliśmy oddzielny materiał. Ostatnio też dobrze radzi sobie z udawaniem McDonalda. Podczas kiedy restauracja McDonald's całkowicie wyniosła się z Rosji, zostawiła ona tam całą elektronikę, sprzęt, wszystko w zasadzie, całe restauracje, które tak jak zostały pewnego dnia zamknięte, tak teraz zostały otwarte, tylko że pod nową nazwą. I tak oto już nie McDonald's, ale Wkusno i Toćka, czyli smacznie i kropka rządzi rosyjskimi sieciami fast foodów. I wszystko jest tam dokładnie takie samo, jak było w McDonald's. Oglądając zdjęcia i nagrania można zobaczyć, że co prawda zmieniły się opakowania burgerów, ale nawet zdjęcia w tych kioskach elektronicznych służących do zamawiania są dokładnie takie same jak w McDonald's. Ci sami pracownicy najprawdopodobniej, którzy wcześniej e, robili Big Maci, teraz robią po prostu Big Burgery i inne y, Rosja, Putin Deluxe Burger, czy jakiekolwiek inne by tam sobie burgery nie wymyślić. I właśnie na takiej zasadzie działa bardzo dużo rosyjskich patentów na to, jak ominąć sankcje. To znaczy weźmiemy coś z zachodu i stworzymy w zasadzie to samo. Na takiej samej zasadzie działać ma przecież rossgram, czyli rosyjski Instagram. Tutaj nawet nazwy tak naprawdę <laughs> są bardzo znaczące. Mamy rutube, mamy rossgram, czyli jeden do jednego przeniesienie tego, co już znamy, na nowy podatny grunt. O ile jednak rutube działa, funkcjonuje, można tam oglądać filmy, o tyle O Rossgramie wciąż wiadomo niewiele. Co prawda Rosjanie pokazali w marcu tego roku kilka takich przebitek i zdjęć, które miały obrazować, jak wygląda postęp prac nad tym serwisem społecznościowym, ale do tej pory, jeżeli wejdziemy na oficjalną stronę Rossgrama, to znajdziemy tylko informację, że możemy tam zostawić swoje dane osobowe i swój adres e-mail i możemy zostać zaproszeni na wcześniejsze testy zamknięte tego właśnie systemu. Pod niektórymi względami Rosja nie musi się jednak obawiać czegokolwiek. Taki Yandex jest przecież wyszukiwarką, która jest o rok starsza od Google i radzi sobie świetnie, radziła sobie świetnie przez wo- przed wojną, radzić sobie świetnie będzie najprawdopodobniej i teraz. Wojna jest jednak kłopotem, jeżeli chodzi o ekspansję Yandex. Ten stworzył bowiem alternatywę dla takich usług jak Uber Eats, Glovo czy też Bolt Food, bowiem Yandex Jed miał być takim serwisem, który też będzie dostarczał jedzenie i poza tym, że istnieje on w Rosji, miał wystartować także w Paryżu, w Londynie, a także w innych miastach europejskich, ale jak widać, a raczej nie widać ich na ulicach tamtych miast, wojna pokrzyżowała plany. Przejdźmy jednak do spraw, które nas, miłośników komputerów i technologii, interesują najbardziej, czyli elektroniki. Jak to jest w tym momencie, kiedy Rosja, nie wiem, czy widzieliście te materiały, ale na Instagramach i innych serwisach Rosjanie bardzo chętnie roztrzaskiwali swoje iPhony, iPady i wszystko, co miało jabłuszko, ponieważ to jest dzieło największego szatana kapitalizmu, z którym trzeba walczyć, ponieważ ostatnio kapitalizm został utożsamiany z nazizmem przez to, że oni na Ukrainie... Zostawmy kwestie polityczne. W każdym razie Rosjanie już bardzo nie lubią się z Applem, mimo tego, że kiedyś Apple, telefon Apple'a i spodnie Adidasa były oznaką takiego prestiżu w Rosji. Teraz się to trochę poprzestawiało. No ale Rosjanie przecież muszą z czegoś dzwonić i z czegoś wchodzić na swój serwis w kontakcie, który też notabene ma się całkiem dobrze. Jak wygląda tutaj rozwiązanie? No, nie będzie wielkim zaskoczeniem, jeżeli wam powiem, że podobnie jak sprawa z polskimi smartfonami, bo tych także nie brakuje. Jak one bardzo są jednak polskie? No na tyle, że producent być może składa je w Polsce, aczkolwiek na to też niekoniecznie bym liczył, ale mają logo polskiej firmy zarejestrowanej w tym kraju. Podobnie rzecz się ma w Rosji. Cały sprzęt przychodzi z Chin, a Rosjanie tylko i wyłącznie go montują i przyczepiają tam swoje logo. Ostatnio popularny model smartfonu, którym żyła cała Rosja, to był A I A T jeden, A Y Y A T jeden, jeżeli chcielibyście wyszukać go w Google. Jest to telefon, który, no, bebechy ma nie dzisiejsze, ale był reklamowany między innymi przez y, polityków rosyjskich, przez osoby zasiadające w Dumie, które mówiły z dumą, że zrezygnowały już z iPhone'a. Moja przyjaźń z iPhone'em się zakończyła, teraz to A I A T jeden jest najlepszym przyjacielem.
A co znajduje się w środku? Sercem urządzenia jest układ MediaTek Helio P siedemdziesiąt, taktowany zegarem dwa i jedna dziesiąta gigaherca. To procesor, który pojawił się na rynku w dwa tysiące osiemnastym roku. Do tego mamy ekran o przekątnej sześć i pół cala z niedużą rozdzielczością siedemset dwadzieścia na tysiąc sześćset pikseli. Sugerowana cena smartfonu z taką specyfikacją to około tysiąc sto złotych. I wciąż uważam, że na rynku, nawet w Polsce, można znaleźć jeszcze tańsze urządzenia o lepszej specyfikacji, więc to wcale nie jest tak, że rosyjskie telefony narodowe będą jakieś tańsze. Co więcej, telefon do tej pory działa na Androidzie w wersji jedenaście, ale producent już zapowiedział, że będzie przesiadka na ich własny system operacyjny Aurora O S, co ma być nowym otwarciem dla tej marki, ale jakoś czuję w kościach, że może być po prostu początkiem końca, chyba że okaże się, że Aurora O S też przywędruje do Rosjan z Chin i będzie ona na przykład jakimś, jakąś wersją Huawei'owego ekosystemu H M S, który w telefonach tamtej marki sprawdzał się całkiem dobrze, ale wciąż bazował przecież na Androidzie i był tylko małą nakładką, małym dodatkiem do Androida, a nie całkowicie nowym systemem. Więc jeżeli Rosjanie pójdą w tą stronę, to może będzie w tym jakaś przyszłość. Przyszłości nie ma natomiast z laptopami i procesorami, bowiem wszyscy producenci układów scalonych jakoś nie kwapią się do tego, żeby dostarczać Rosjanom surowców i gotowych rozwiązań, nawet jeżeli mówimy o procesorach wykonanych w litografii dwudziestu ośmiu nanometrów, a takie procesory właśnie w tym momencie tworzą Rosjanie. I to wcale nie jest wielkim zaskoczeniem, że Rosjanie produkują swoje procesory, chociaż my przede wszystkim kojarzymy Intela, A M D, mamy też chipsety mobilne, które tworzy chociażby Apple, które ma, tworzy Snapdragon, MediaTek i cała masa innych mniej lub bardziej <laughs> chińskich firm. W Rosji z kolei tradycja tworzenia własnej elektroniki sięga przecież czasów Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich i tego, że Rosjanie już wtedy nie mogli importować do swojego kraju elektroniki z zachodu, albo było to bardzo mocno utrudnione. Natomiast też chcąc ścigać się w wyścigu technologicznym z Amerykanami, musieli oni stawiać na własne rozwiązania. I tak do dzisiaj e, znajdziemy procesory Elbrus, ostatni z nich zaprezentowany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w dwóch wersjach, dwurdzeniowym i szesnastordzeniowym, oba o bardzo średniej, przyznajmy szczerze, wydajności, natomiast mogą to być procesory nadające się do pracy albo do zadań serwerowych. Natomiast historia marki Elbrus sięga lat siedemdziesiątych i jednych z pierwszych sowieckich mikrokomputerów.
Znacznie ciekawszy jest przypadek procesorów Bajkał, to te, które miały być zastosowane w laptopach BitBlaze Titan B M piętnaście, laptopach osławionych już, które miały swoje kilka minut w internecie, bowiem to była wielka informacja. Rosjanie nie potrzebują już waszego, waszych procesorów Intela i waszych procesorów A M D, no nie potrzebują już żadnej zachodniej elektroniki, ponieważ wszystko wyprodukowali sami i mają swój własny procesor Bajkał. I procesory Bajkał też mają swoją historię, natomiast te najnowsze dwa modele, Bajkał S i Bajkał M, miały służyć Bajkał S do serwerowych rozwiązań i Bajkał M właśnie trafić do laptopów takich do codziennego użytku, oglądania filmów, grania i tak dalej. I gdy Rosjanie już z pełną dumą zapowiedzieli swoje narodowe laptopy, okazało się, że niestety firma T S M C, która jest dostawcą krzemu i dostawcą podzespołów opartych na krzemie, powiedziała, że nie bardzo, ponieważ te procesory są wykonane w architekturze A R M, która z kolei musi być licencjonowana w Wielkiej Brytanii. No, że Brytyjczycy nie mogą za bardzo teraz handlować z Rosjanami i podpisywać umów, no to raczej procesorów Bajkał M i Bajkał S nie będzie, a miało być ich co najmniej piętnaście tysięcy w tym roku. Wyprodukowano tylko kilka, na tyle, że można się było nimi pochwalić i pokazać laptop i umożliwić składanie zamówień, ale wiele wskazuje na to, że Rosjanie będą musieli przestawić się na produkcję <laughs> jeszcze innych procesorów w innej architekturze, albo po prostu importować gotowe już rozwiązania z Chin. No i tak to powoli idzie w tej Rosji. Znaczy wszystko miało być fajne i rosyjskie, ale okazuje się, że albo tego nie ma, albo jest z Chin. Albo w zasadzie tak jak z McDonaldsem, jest to kopia Zachodu, ale w naszym wydaniu. Trochę w myśl zasady, którą opisywał kiedyś Klocuch, że po co przepłacać, jak można mieć to samo, ale taniej i gorzej. I chyba właśnie kierując się tą myślą Klocucha, w tym momencie Rosjanie budują własną gospodarkę i własną potęgę. I tym humorystycznym akcentem pragnę wam zakomunikować, że to koniec materiału i zapraszam was na kolejne. Ech, trzymajcie się, do zobaczenia i oby wasz humor był lepszy niż przyszłość Rosyjskiej Federacji. Do zobaczenia.